Witam serdecznie, czas zagrać trzeci dzień trzeciej rundy. Jak tam obronka, zerknijmy. O, spadło już na C, ale to jest normalne, skoro coraz mocniejsi gracze grają, to wiadomo, że muszą być coraz trudniejsi przeciwnicy i walczący. Tutaj mamy już 4 karty przełamane na drugi limit. No i okej, i normalnie bym chyba zagrał zielonymi, bo mam tam Evelyn, ale tutaj mam sobie Konga, tylko że Evelyn jest na 7 klocków, a Kong jest na 8. Tu bym chciał Liksiu sobie zabrać. Alucard jest mi potrzebny na Panią Jeziora. <clears throat> No i to tyle. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mam dezaktywację z klocka, dezaktywację od Konga. Tutaj miałem 5 klocków, 6, 7, 8, 9, 10, aż nadto, ale muszę rozbić ten diament, bo inaczej się nie mam jak dostać do czerwonych. Dobra, i tutaj już jest na pewno wygrana. Chyba chcę wybić tą stronę. Chyba tego Kullervo jednak zostawię jeszcze przy życiu. Oczywiście jest szansa, że się odrodzi. A nie, to nie był wojownik, tylko no ten, co robi uniki. Łotrzyk, dobra. Więc mógł po prostu uniknąć ataku. <sighs> 4 żółte karty. Aż mnie kusi. A co mi tam? Spróbujmy. Spróbujmy zagrać w ten sposób. Tylko teraz tak, co bym chciał tutaj wziąć jako support? Na pewno bym chciał wziąć Rysia. I kogo? Tam widziałem, że jest ten Ferdynand. Więc jakieś odwołanie by mi się... Dobra, spróbujmy w ten sposób. I tak może być tak naprawdę. Może na Itar nie do końca Ludwik jest najlepszą opcją. Okej, no start może być ciężkawy. Ale to tylko start.
Okej. Jest bardzo dobrze. Coś mi gra laguje, nie wiem, czy telefon mi się przegrzewa, czy o co tu chodzi. Ale teraz już jest cała jakby nadzieja w Hel. Jezus, co tak laguje? Aha, bo teraz konwertuję w sumie filmik z wojny i przesyłam film z turnieju, więc może to jest przyczyna. Okej, tutaj myślę, że dobrym pomysłem będzie zagranie Nemesis i Lixiu. Ale spróbujmy z tym Ludwikiem i Xolpem. Dobra. Dobra, na razie jeśli chodzi o kolor żółty. Czy ja mogę ten diament podprowadzić? Chyba nie. Bo jak zrobię ten ruch do góry, to złoży mi się czwórka, ale w miejscu, gdzie tam akurat bym miał tą... Dobra, zróbmy tak. Jezus, ale masakra. Nie wiem, przecież ta walka będzie trwała chyba do jutra. Jakbym tak miał grać event, to bym nigdy go nie zagrał. Nie no, na pewno muszę po tej walce zrobić chwilę przerwy, bo to nie ma najmniejszego sensu. No i niestety, mimo że chciałem zdążyć z szybką Nemesis przed Hawthornem, to się nie udało. I nie ma to nic wspólnego z tym, że gra mi chodzi, jakbym miał <clears throat> Nokia 3310. Tu jest atak na pewno już przegrany. No nic. Po prostu niech mnie wykończą.
No i elegancko. Niestety nie było klocka. Animacje grania też nie były zbyt komfortowe. Wiatr zawiał z lewej strony i dlatego właśnie przegrałem. Ok, dajcie mi moment, muszę ogarnąć tutaj. Dobra, mam nadzieję, że będzie lepiej. O matko, nienawidzę, nienawidzę tej karty na tanku. W ogóle co mnie skusiło, żeby wrócić do Ludwika? No ale dobra, spróbujmy. Oczywiście bez Ludwika będę tutaj go... Tutaj chyba Kitty albo Aradi, albo Złotko bym potrzebował, ale spróbujmy może z Kitty na dwa kolory. Będzie mi się lepiej grał przeciwko tej Aradii. Kurczę, Fortuna. Nie wiem, ciężka obrona. Nie, raczej się odbije od niej. Szczególnie, że czerwieni to też za wiele nie ma. Może przyjść z dołu? Nie może. Okej, weźmy tutaj czerwony. I tak naprawdę cała teraz moja nadzieja jest w tym, żeby wymusić Aradię jak najszybciej. Nie, nie. Ja pierdzielę. Czemu ja tej Kitty nie odpaliłem? No tak, plan był świetny. Odpalić Aradię przed oczywiście Kitty i wtedy oni by się palili, a nie ja. Tylko oczywiście pomyślałem o tym, że wpadnie kaskada, jak już była ta kaskada. Kuźwa mać. Przegrana oczywiście na własne życzenie, bo nie mówię, żebym to wygrał, ale gdyby się oni teraz palili... Nie no, ten goblin jest przesrany, ciemnopierz. Mi się wydaje, że po tej aktualizacji jest jeszcze mocniejszy. No i Luna. Kurde, no. Te obrony są już tutaj przekokszone na maksa. Nie wiem, czy się jestem w stanie przebić przez to. 5 kart na drugim przełamaniu. No i oczywiście. Oczywiście plansza cała jest czerwona, więc będzie łatwo.
Okej. Wyleczyłem się z palenia po to, żeby z powrotem się zacząć palić. Dobra, atak znowu za 100. Wiecie z jakiego powodu jeszcze nie lubię Luny? Oprócz tego, że jest bardzo mocną kartą, którą oczywiście da się kontrolować. Seszat w kostiumie, której nie posiadam. Czy właśnie kartami ładunkowymi, których też nie za wiele posiadam. Ale nie to jest najgorsze w Lunie. Najgorsze w Lunie jest to, że jej animacje trwają milion lat i ta walka jest przez to 3 razy dłuższa. Dobra. Została ostatnia walka. I tam chyba jest zadanie, żeby zrobić atak z rzadką kartą. Więc w sumie co mi szkodzi? Zmienię sobie tutaj trochę ustawienie. Nie chce mi się grać czerwonym kolorem. Chociaż z drugiej strony, dobra. Niech będzie. Ale rzadką kartę. To rzadką, fajną kartę. To jest na przykład ta karta. On jest łotrzykiem. Więc chyba tą stronę lepiej będzie wybić.
Barkley jest wojownikiem, ale to i tak lepiej niż jakby miał, no właśnie, unik zrobić ten Gellert. Gellert. Dobra, tak czy inaczej już jest po walce. Down nie pozwoli mu się odpalić. <clears throat> Także gładko poszło. Jeśli dobrze pamiętam, dzisiaj dwie przegrane. Nie, trzy przegrane. Trzy przegrane, także 3-3 dzisiaj, ale utrzymuję się dalej gdzieś tam w tym rankingu. Wiem, że od chyba 50 tysięcy, nie wiem, czy dobrze mówię, ale chyba 50 tysięcy graczy teraz tylko zostanie w ostatniej rundzie. Musiałem to sprawdzić. Dajcie mi sekundę. Dobra, takie coś dostałem od znajomego, jednak, przepraszam, nie 50% osób, ale wynik poniżej tej siły 60 tysięcy to jest nie mieszczący się w tych najlepszych 50% i takie osoby będą po prostu odpadały, ale wiadomo, ma jeszcze 6 ataków na dzisiaj, więc myślę, że gdzieś tam mu się może uda przepchnąć do końca. Dajcie znać, jak Wam idzie liga. Powodzenia, trzymam kciuki, trzymajcie się.